Siemano widzowie, siemano. Dzisiaj taki krótki filmik, bo mówiłem, że wam dogram. Tutaj co tu się dzieje. No to ja wam już nagrywam. Jest takie coś jak Mysterious Crate. Teraz wam pokażę, co to jest. To jest takie pudełko, które się odblokuje na Cosmetic Update. Bo to jest jakiś krasnal, tutaj fontanna, taczka, tutaj stolik. No i z tego takie rzeczy wypadają. Kolejna rzecz to jest Night Egg, to już każdy powinien wiedzieć ogólnie, widzowie. No każdy powinien wiedzieć, bo to jest łatwe. No, y, akurat ym, o, ym, stawia się te jajko, no i można wydrobić, ym, powiedzmy, o, takie rzeczy. Ja mam na przykład moja najlepsza rzecz z tych to jest Moonglow. Pokażę wam i mam Glow Shroom, właśnie do Moonglowa. Pokażę wam, jak wygląda Moonglow, to takie coś. O, proszę. Moonglow to takie coś. Yy, to, to zaraz wam powiem. To jest Glow Shroom. To jest Moonflower, to coś. Yy, a, mięta. Mięta. To jest mięta. I nie mam tego najrzadszego, bo najrzadszy jest e, Moonblossom. Ja mam jeszcze tego. Znaczy, o, czekajcie, widzę, ja sobie tutaj dokupię. A teraz mamy Blood, Blood Banana. Tak wyglądają Blood Banany. Ym. Blood Banany to jest krwawy banan. O, nie, to jest Moonglow, Moonmelon. Proszę. Yy, nie, yy, yy, o, takie coś. Taki banan ubrany już. Kolejny. A, i dziękuję za dziesięć subskrypcji. Za niedługo będzie specjal na dziesięć subskrypcji. Hmm, ale bardzo dziękuję wam. Dziękuję wam, wam, że mnie subskrybujecie. E, teraz mamy Monmelon, to jest takie coś, melon taki. Um, czy ja mam teraz Monmelona ze sobą? Proszę, Monmelon. O, Monmelon. Mniejszy, wielki. To jest takie coś, melon taki, powiedzmy.
No i można go właśnie tutaj sobie kupić, tak jak e, Blood, Ban Blood Banana. Star Color. To e, przy, ja, czekajcie, mam takie coś? O, proszę, mam, mam. I to właśnie tak wygląda ogólnie. Stawiacie to, no i macie tutaj na przykład trzy, jak trzy wam y, na krwawej nocy uderzy, to proszę. Teraz mamy Blood y, Hedgehog. Hedgehog. Nie wiem tego dosyć czytać. dwadzieścia trzy miliony, proszę, do takiego y, pod stworka jeżyka. Y, nie wiem dokładnie, co on robi, ale zobaczę, zobaczę. Czekajcie. Ym, dobra, y, sowa, idziesz ze mną. Co to robi? Y, ym, tutaj macie napisane, czyli dwa razy i dwa razy procent, ym, że jak go gdzieś postawicie, to macie dwa razy większą szansę, że jakby wam się zrobi większy owoc. I, ym, i lepszy wariant owoca na jeden procent. Proszę. Ym, gdzie jest ten? O, gdzie jest ten mały? Pyk. Gdzie on jest? Dobra. Kolejna rzecz, tego wam dosyć... No, Blood Kiwi. Pokażę wam. I teraz wam nie będę czytał dokładnie, co tam jest. To ja macie pokazane na ekranie. O. Więc jak ktoś chce, to sobie może przeczytać. Kolejna rzecz to jest, co to jest? Blood Owl, czyli tak. Ja akurat to mam, sześćdziesiąt milionów kosztuje. E, proszę, znowu e, na ekranie jest taka jedna ze słabszych, chyba. Ale proszę. Ale jest rzadka.
Co by jeszcze wam tu pokazać? A, jeszcze tego chyba nie pokazałem. Night Seed Pack. A nie, mówiłem, y, to sorry. No to to wszystko na dziś, widzowie. I w takim momencie o dziewiętnastej siedem kończymy ten odcinek. I narka.